Ojej, jacuzzi!
O, to pewnie one. Hej!
Hej, możemy?
No pewnie.
Ha, czekaj, tu mi jest niewygodnie. No dobra, no to jak pokonamy ekipę tych chłopaków?
Jakich chłopaków? Właśnie, o co ci chodzi?
Co? Jak? Co? Nie wiecie? No jak możecie? Wychodzę.
O co jej chodzi?
No. O co jej chodzi, tak serio?
Efi zawsze taka była. Nie ma co na nią zwracać w ogóle uwagi.
No masz rację, ale ciekawe, o co chodziło z tymi chłopakami.
Może chodziło o jakiś po prostu gang.
Chyba wiem, o który, ten spod Biedry.
A, no tak, bo oni nas niedawno zaczepiali.
No i byli dla nas wredni.
No.
No czemu nie powiedziała, tylko od razu się obraziła.
Właśnie.
Jeju.
No ale w sumie Efi taka zawsze jest.
To prawda, masz rację. Poczekaj, przyniosę coś.
Dobra. Gdzie ona jest? Co tak długo?
Już idę.
O matko. Co to takie duże?
No to basen.
Dobra, idę.
Będzie nam bardzo, ale to bardzo wygodnie.
Ach.
Ha, i co? Mam telefon 12 Pro, AirPodsy i najnowszy i mam zegarek.
O co ci chodzi? Też mamy swoje iPhony 12. Jakieś po co ci AirPodsy? W ogóle
No właśnie, też mamy AirPodsy, iPhony 12 Pro i mamy nowsze zegarki od siebie, które mogą dzwonić, nie tylko pokazują godzinę, mogą dzwonić, możemy grać na nich,
Oglądać.
No właśnie, możemy na przykład liczyć swoje kroki, ile schudliśmy, jak nam bije serce.
Właśnie. Czyli najlepszy na świecie smartwatch.
Tato, kup mi! Ha, i co? Też mam taki.
To smartwatch dla dzieci.
Co? Nie, bo wasze są takie białe, a mój jest kolorowy. I
Nieprawda. Nieprawda, my mamy złote ze złota, a ty masz jakiś plastik, przez którego można tylko grać w gry matematyczne.
Nie, to tylko ci się tak wydaje. Pa!
<laughs> Ja ona jest głupia.
I to bardzo. Nie wiem, jak można tak żyć. No, już jakby jest bogata, no ale chyba tutaj wygrywamy my.
No tak.
Ale to jest niewygodnie. O, dobra, już.
4 lata później.
Dlaczego wy mnie jeszcze więzicie? Co wam takiego zrobiłam?
Za to, jak się do nas odzywałaś.
No właśnie, a w ogóle nie trzeba się jakby wywyższać i tak miałaś gorsze rzeczy od nas, a teraz nie masz nic. <laughs> Zostawcie mnie, proszę! Hej, przyszłyś mnie uratować?
O co ci kurde chodzi?
No przecież byliśmy parą! Jesteśmy zakochani.
Elizabeth! Tak. Słuchaj, ja cię przepraszam. Wiem, że najpierw byłem z nią, ale potem byłem z tobą i to była prawdziwa miłość. Potem poszedłem do niej tylko dlatego, że ona była bogata. A się okazało, że wydaje to całą kasę na bzdety.
To nieprawda, to nieprawda!
Przepraszam.
Nie wydaję tylko na jakieś biedronkowe zabawki, to nieprawda!
Wybaczysz mi, proszę.
No, nawet nie słucha.
Kocham cię. No, tak.
O, jakie słodkie.
Ale nie możemy tego powiedzieć. Dlaczego? Już jesteśmy pełnoletni. Mamy 18 lat. No racja.
Ale wiecie, że to może źle wpłynąć?
Dlaczego?
No bo ludzie będą do was wchodzić i pytać, bo pamiętacie, jak było w szkole? Każdy był ciekawy, czy wy w końcu jesteście razem, czy nie. I to będzie źle, bo każdy będzie wchodził do domu i pytał: ej, możemy zobaczyć, możemy zobaczyć, naprawdę?
Trudno. Skończymy szkołę i po sprawie.
No ale oni cię nadal znają. No ja bym nie mówiła, bo to może zrobić show. A w ogóle z nią może zrobić show, że ją uwięzimy, więc to nie może się wydać.
No racja. No to nie powiemy.
Fuj, to zostawię was.
Już jesteśmy może na tyle dorośli, żeby...
Mieszkać we trójkę.
Właśnie, żeby powiększyć dom.
Tylko, że może wypierdzielmy ją na próg.
Poczekajcie.
Więc won!
Ej, ja to chciałem zrobić!
Ona jeszcze tam jest, więc możesz sobie podejść.
No już za daleko jest, trudno, dobra. Idziemy robić ten dom.
Okej. Chodź!
No idę.
Ale z was idealna para, naprawdę, pasujecie do siebie.
Serio? Nigdy tak nie myślałam.
No.
Dzięki.
Może będziecie rodzicami, jeśli zaczniecie to robić.
No nie wiem. Idę odebrać.
Okej.
Halo? Przychodź do domu. Ale czemu?
Okay.
Przychodź do domu. Okej, pa.
O co chodzi?
Nie wiem, ale muszę do niego pójść.
No to pójdę z tobą. No chodźmy.
Okej. Albo nie, nie idź. To może być coś poważnego.
<laughs>
Może pójdziemy do łóżka. Pa.
No, ale to będę czekać przed drzwiami, gdyby coś się działo.
Okej.
Dobrze.
No gdzie ona jest? Już jestem. No wreszcie, ile można na ciebie czekać? Idziemy do kina. Okej. Ubierz się. Za 5 minut mam cię widzieć w samochodzie.
Ej, mogę z wami?
Nie, już wybrałem seans dla dwojga i zakupiłem bilety.
No, szkoda.
Dobra, to idę się przyszykować.
Tylko gdyby coś się działo, dzwoń.
Okej.
Wiem, że w kinie wolno, ale to takie, wiesz, awaryjne.
Ile można na nią czekać? Już jestem. Co to ma być? Zmień to! Ale dlaczego? Jest mi bardzo w tym wygodnie. Uważam poza tym, że to świetnie pasuje do kina. Nie podnoś do mnie głosu! Nałożysz to, co ja ci wybiorę. Podbiegasz.
Co się stało?
Nałożysz to.
Ej, co ty robisz? Zostaw ją! A!
Kolejna nieposłuszna. Nakładaj! Jeśli tak to ma wyglądać, to wynoś się! Nie idę do żadnego kina. Związek to praca zespołowa. Mówiłem, żebyś nie podnosiła do mnie głosu. Wynoś się! Nie znoszę cię.
Możesz iść. Halo, bracie, przyjedź do mnie. Co się stało? Dlaczego płaczesz? To nie jest rozmowa na telefon, przyjedź do mnie. Ten pacan coś ci zrobił? Nie, przyjedź do mnie, mów, że to nie rozmowa na telefon. Okej. Gdzie ten debil? Jesteś. Co się stało? Dlaczego płaczesz? Ja i Jacob nie byliśmy idealną parą.
To prawda. Nie byli.
Ale jak to? Nie rozumiem. To był toksyczny związek. Gdzie ten debil? Zadzwoń do niego. Okej.
Ja wiem, gdzie poszedł.
Nie wiesz. Nie poszedł do kina.
No ale jakby widziałam, gdzie, w którą stronę szedł. Tam w stronę Biedronki, tam gdzie żabka jest obok.
Dobra, dzwonię po niego.
Proszę zadzwoń. No.
Gdzie ten tchórz? Może znalazł inną? Nie. Chociaż w sumie to prawdopodobne. Czego chcesz? Jak mogę zrobić to siostrze mojej? No tak, nie mogę go zabić. Siostra mówiła, że nie chce mieć brata w więzieniu. No dobra, tylko go pobiję. I jak? Zabiłeś go? Nie, tylko pobiłem, ale mocno. Dobrze, dziękuję. Nie ma sprawy. Weź coś sobie przyłóż, bo masz śliwę. Wiem, dziękuję. To naprawdę był toksyczny związek? Tak, bił mnie ciągle. No w sumie to widać. Dzięki.